Date formats, June.
Formaty daty, czerwiec.
I S O eighty-six oh one.
The fifth of June, two thousand twenty-five.
Certyfikat I S O osiem tysięcy sześćset jeden. piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
United States format.
The sixth of June, two thousand twenty-five.
Format amerykański. szóstego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
European format.
The twelfth of June, two thousand twenty-five.
Format europejski. dwunastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Long date formats.
The fifteenth of June, two thousand twenty-five.
Długie formaty dat. piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Day, month D D, Y Y Y Y.
Wednesday, the eighteenth of June, two thousand twenty-five.
Dzień, miesiąc D D, R R R R. Środa osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Short date formats.
The eighteenth of June, two thousand twenty-five.
Formaty krótkich dat. osiemnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
D D slash M M slash Y Y.
The twenty-fourth of June, two thousand twenty-five.
D D M M R R. dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Ordinal date format.
The twenty-fifth of June, two thousand twenty-five.
Format daty porządkowej. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Weekdate format.
Fourth Friday in June, two thousand twenty-five.
Format daty tygodnia. Czwarty piątek czerwca dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Custom format.
The thirtieth of June, two thousand twenty-five.
Format niestandardowy. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Date formats, June.
The fifth of June, two thousand twenty-five. The sixth of June, two thousand twenty-five. The twelfth of June, two thousand twenty-five. The fifteenth of June, two thousand twenty-five. Wednesday, the eighteenth of June, two thousand twenty-five. The eighteenth of June, two thousand twenty-five. The twenty-fourth of June, two thousand twenty-five. The twenty-fifth of June, two thousand twenty-five. Fourth Friday in June, two thousand twenty-five. The thirtieth of June, two thousand twenty-five.
Date formats, June.
The fifth of June, two thousand twenty-five. The sixth of June, two thousand twenty-five. The twelfth of June, two thousand twenty-five. The fifteenth of June, two thousand twenty-five. Wednesday, the eighteenth of June, two thousand twenty-five. The eighteenth of June, two thousand twenty-five. The twenty-fourth of June, two thousand twenty-five. The twenty-fifth of June, two thousand twenty-five. Fourth Friday in June, two thousand twenty-five. The thirtieth of June, two thousand twenty-five.